No cześć, cześć. Cześć, moi drodzy. No, robię sobie miejsce. Zostało mi parę ogórków i wynaleźliśmy taki przepis na ogórki, których jeszcze nigdy nie robiłam. Więc stwierdziłam, że Wam pokażę. To będą ogórki <clears throat> ostro czosnkowo-słodkie, można tak powiedzieć. I tutaj pokroiłam je, one są tak w takich, takie wiecie, ćwiartki, nie? Ja przeważnie kroiłam na sześć, większy na osiem, takie wiecie, cząstki, nie? Ze skórą. O, te mniejsze takie grubsze, ale, ale takie o. Ja je porządnie umyłam, bo one będą ze skórką i osoliłam łyżką czubatą yy, soli. No, osoliłam so solą, no. I one tak stały pięć godzin, puściły sok, jak widać trochę, trochę ściapciały. Odlałam tą wodę, która się zebrała i teraz będę dawać tutaj tak. Już Wam pokazuję. Chowa, chowam brzuchol, czosnek. Damy cztery ząbki czosnku. Nie wiem, co to za przepis. Nigdy takich nie robiłam, dlatego próbujemy. Bo wygląda, że będzie pyszne. O, jak widać, du- dużo czosnku. Ja sobie przeliczyłam przepis, bo w przepisie było na dwa i pół trzy kilo ogórków, a ja tu miałam kilo dwieście niecałe, więc yy, mogę Wam wrzucić przepis, który znalazłam i sobie przeliczycie tam na jakąś daną ilość ogór-, ogórków, którą macie. Może niekoniecznie na trzy kilo, prawda? Dobra. Mamy czosnek, dajemy czosnek. Dajemy czosnek. A gdzie moje chili? Chili, chili. Już mamy sól. Teraz dajemy chili. No chili w sumie według uznania. Tam była łyżeczka na tamtą ilość taką. Mamy tu łyżeczkę jakąś mamy.
O. My zrobimy takie, wiecie, troszkę bardziej. O. Tak, dalej nie przesypałam. Ale jakoś ciągle zapominam. I teraz dajemy tak. Czosnek chili dajemy. Dajemy łyżeczkę pieprzu. My damy taki świeżo mielony. O, myślę, że tyle to będzie łyżeczka, bo tam ogólnie chyba będą moc, mocniejsze niż... No ale zobaczymy. Pokazuję, jak ja robię. Jak ja robię. Yy, czosnek to teraz dajemy. Zaraz sprawdzę, czy, czy wszystko. Cukier dajemy. Tam było na trzy kilo dwie i pół szklanki, więc na kilo damy, o, myślę, że to dosyć dużo. O, może, może tyle. O. Może takie dobre pół y, filiżanki cukru. Tak. I było półtora szklanki octu. Czyli my damy takie pół kubeczka. A, i jeszcze olej, jeszcze olej. Damy z trzy łyżki oleju. A ja zaraz sprawdzę, czy wszystko. Raz, dwa, No, olej. Olej, słoneczko, olej to. No, i to niby powstała nam taka zalewa. Czekajcie, jeszcze sprawdzę dokładnie, czy to wszystko. A, wszystko. Czyli tak, chili, chili, ogórki, nie? Ogórki przede wszystkim. Ogórki, sól, chili, yy, czosnek, pieprz, cukier, ocet, olej. No. Z tym, że nie wiem, czy one mają być przykryte, czy coś, bo tą wodę kazali wylać. Co ogórki puściły, bo one muszą najpierw yy, osolone stać tam parę godzin. I tą wodę trzeba z nich, yy, jak to się nazywa, wylać. A później dajemy tą yy, całą resztę tych wszystkich przypraw. I w tej zalewie też mają stać. Ja je chyba zostawię na całą noc. Bo co, bo co? Niech, niech stoją całą noc i jutro do słoiczków. Wiecie, przepis przepisem mamy sobie, nie? No. I tak to wygląda. Widzicie coś? Cholera. Cholera jasna. No. Powstała nam tutaj taka, o, zalewa. Widzicie? Oni ta, one tam na tym przepisie takie bardziej były czerwone. To ja nie wiem, może to od chili zależy, bo mam jeszcze suszoną chili taką w całości. To nie wiem. W każdym bądź razie przełożę chyba to do mniejszej miseczki, żeby one bardziej były przykryte, bo na pewno jeszcze swoją puszczą wodę. Więc czekajcie, spróbuję. Chociaż ten cukier się jeszcze chyba do końca nie rozpuścił. Mmm, dobre. Mmm, ochlapałam się. Wiecie co? Jeszcze dam tej chili więcej, bo mam jeszcze inne yy, ostre papryki suszone. O, niech będzie, nie? Jest, to damy. Nie będziemy sobie żałować. Oby nam gęby nie wypaliło. O. Taki, taki pomysł na, na ogóraski. Proszę ja was. No. Teraz ja to przyłożę, przykryję.
I damy, potrzymam na wierzchu, a na noc dam do lodówki. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę to do słoików napakować. No i pakujemy normalnie. O, ufi, już się ufifloła, już się... Myślę, że im nic nie będzie, jak będą do jutra stały po prostu, nie? No. Później układamy do słoiczków. Wiecie, tak na, na, na stojąco. Oj, tak na stojąco, nie? Tak raczej. I zagotowujemy po prostu, nie? Tam pisało trzy minuty czy pięć minut, no. I to takie ogóreczki. Myślę, że może jeszcze dam czosnku. I tak coś albo starczy, bo on jeszcze się przecież potem będzie za bardzo czosnkowe. A teraz czuję właśnie. Tak niby początkowo nie czuć tego czosnku, ale później, a później czuć. No, to tak zostawimy w takiej formie. No, a tu jednak jeszcze zrobiłam, wam się pochwalę, yy, kapustę kiszoną w słoiku. Tak. I pokroiłam te kapusty, cztery, co zerwałam, i wyszł mi taki duży słoik i taki mały słoik. Obie kapusty w, yy, w miodzie. Nie, nie w miodzie, samą solą. Widzicie, nawet marchewki nie dałam, tylko taką zrobiłam zwykłą. Na początku wepchałam wszystko w ten jeden słoik, bo weszło. Ale jak przez noc stała, to woda zaczęła cieknąć, bo za dużo po prostu było, nie? Bo ją tak mocno upchałam w te słoiki. I teraz widzę, że się podniosła, więc będę ją musiała przygnieść, bo naprawdę yy, tyle tutaj wody powinno być. Normalnie jak rozdzieliłam na dwa, no. Więc zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, ale już przez noc zaczęła bulgotać, w sensie, wiecie, gazować. Myślę, że pachnie super. To zobaczymy, czy coś z tego nam wyjdzie. No ja mam nadzieję, że pyszna wyjdzie. Chociaż bez marchewki i bez kminku, bo taką z kminkiem to bym wrąbała. No ale nie miałam kminku. No to co? Jak człowiek nie miał, to co? No i zrobiłam taką czystą. Marchewkę można dać yy, później. No może się nie powinno metalową łyżką robić, no ale O, widzicie? Jak już buzuje? Już normalnie po jednej nocy buzuje. No. Także robi się, robi się. Tutaj moje z wczoraj są słoiczki. Tak wyglądają po, po ugotowaniu. No fakt, że te ogórki miało, miały dosyć dużo pestek. No ale nie szkodzi. A tu jest ta cukinia. Jak widać, zrobiło się y, dużo miejsca. O. I takie mamy już tu porobione przetwory. Pomału. Pomału do przodu. Wiecie. Zawsze, zawsze coś będzie, nie? Do, do dziabnięcia. Już nie trzeba będzie kupić. No. O, i widzicie? Ja ją trochę ugniotłam i ile wody się zrobiło? Tyle. Tyle wody. No, więc ja ją będę ugniatać, żeby ona mi nie podchodziła do góry. Najlepiej to ręką robić, tylko później ręka, ręka trochę wali. No ale nie szkodzi, nie szkodzi. No. No to tyle w sumie chciałam wam pokazać, że wpadłam na taki pomysł, wpadliśmy. A no, trzeba spróbować nowych rzeczy. Więc robimy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to będzie. Ja jeszcze tu ugniatam ten mniejszy słoiczek. O, widzicie ile wody? Jak, bu jak buzi, buziuje. Także mam nadzieję, że nie pytajcie się mnie, ile dałam soli, <laughs> bo nie wiem. Bo nie wiem po prostu. Ja ją posiad posia posiadkowałam, poszatkowałam. Ręcznie oczywiście yy, zasypałam solą, wymieszałam, przygniotłam w misce. Jak ona już tak całkiem yy, swoją objętość yy, zmniejszyła, bo z całej miski zrobiła się jedna trzecia i dużo wody. I wtedy dopiero dałam do słoiczka, no. Więc tak zrobiłam. Nie mam pojęcia, ile dałam soli, naprawdę. Na smak robiłam. O, widzicie ile wody?
No. A ja to te dwa w ten jeden upcham, nie? No to miało prawo ciec. Więc się kisi, się robi. To odstawiam, przekładam do lodówki. No i chciałam tylko tak się pochwalić, że takie jeszcze robię. No i chyba wam dziękuję już za dzisiaj, no, bo już nie mam wam co pokazać. I do zobaczenia.